sto jedenaście lat temu. W nocy z czternastego na piętnastego kwietnia zatonął jeden z najsłynniejszych statków świata, Titanic. I choć od katastrofy minęło już tyle lat, to pewne kwestie dalej nie są jasne. Tuż przed rozerwaniem na dwie części Titanic jest pokazywany, jakby niemal pionowo wystawał z wody, co jest nieprawdą, on wystawał tylko trochę, co świetnie pokazuje ta animacja. To jednak czego tu brakuje, to jak realnie było wtedy jasno, a raczej jak ciemno. Wielu ocalałych na początku nawet nie miało pojęcia, że statek się rozerwał na dwie części, bo tego nie widziało. Tam naprawdę panował całkowity mrok, nic nie było widać. Wbrew temu, co może się wydawać, Titanic wcale nie zatonął na środku Oceanu Atlantyckiego, a bardzo blisko lądu, do Nowej Fundlandii, wtedy Imperium Brytyjskie, a dzisiejsza Kanada, było zaledwie sześćset czterdzieści kilometrów. Do Nowego Jorku miał dotrzeć siedemnastego kwietnia nad ranem. Warto pamiętać, że Titanic w swoich czasach był wielkim statkiem, no należał do największych na świecie i budził słuszny podziw. I dzisiaj również nie byłby uznawany za jakąś małą łódkę, to jednak bardzo mu daleko do współczesnych największych statków świata, jakie obecnie po morzach, oceanach pływają. Dowództwo statku zdawało sobie sprawę z obecności gór lodowych w tamtym terenie, dlatego zdecydowano się nieznacznie zmienić kurs. No, zmniejszenie prędkości statku nie wchodziło w grę, była potężna presja, by Titanic pokonał Ocean Atlantycki jak najszybciej. Dodatkowo nie wszystkie telegramy o zagrożeniach górami lodowymi dotarły do dowództwa, gdyż telegrafiści byli zajęci obsługą wysyłania pozdrowień od pasażerów za pomocą telegrafu. Często mówi się o braku lornetek na punkcie obserwacyjnym, jednak one tamtej nocy, gdzie niczego nie było widać, w tych warunkach niczego by nie zmieniły. Górę lodową zauważono w ostatniej chwili. Często mówi się, że gdyby Titanic zamiast próbować ominąć górę, poszedł na czołowe zderzenie, to może by nie zatonął. Faktycznie, ale w sytuacji, gdy dostajemy nagłą informację, że zaraz nastąpi zderzenie, ludzkim odruchem jest próba ominięcia wypadku. Gdyby pierwszy oficer zdecydował się na czołowe zderzenie, prawdopodobnie zostałby obarczony całą winą, że nie próbował go ominąć i dzisiaj mało kto by usłyszał o takim statku jak Titanic. Panował chaos w każdym aspekcie, łącznie z akcją ratunkową. Po pierwsze, nie dość, że szalup było za mało, by starczyło dla wszystkich pasażerów, to kiedy zaczęto je spuszczać, to szalupy były czasami tylko w połowie zapełnione, gdyż oficerowie po prostu bali się, że mogą się zerwać i tak dalej. Po zderzeniu z górą lodową panował też chaos komunikacyjny, nie cała obsługa statku o wszystkim wiedziała, niektórzy pasażerowie też utrudniali sprawę, nie chcieli w środku nocy w zimnie spuszczać się jakimiś małymi łódeczkami, opuszczać wielki, bezpieczny, niezatapialny statek. Titanic też wolno tonął i na początku nie było widać, że coś jest nie tak. Titanic zderzył się z górą lodową o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści czternastego kwietnia. Zatonął o drugiej dwadzieścia piętnastego kwietnia. Tonął dwie godziny czterdzieści minut. Na statku było dwa tysiące dwieście czterdzieści osób. Przeżyło tylko siedemset dziesięć. Nie ma co ukrywać, swoją popularność statek Titanic zawdzięcza filmowi o tym samym tytule, Titanic. No i jest on problematyczny. Z jednej strony opowiada o prawdziwej katastrofie i przebieg jest mniej więcej taki, jaki miał miejsce.
Wielu bohaterów drugoplanowych faktycznie było na statku i tak się zachowywało, jednak główni bohaterzy Jack i Rose oraz ich romans no nie miał miejsca, zostało to wymyślone na potrzeby filmu. Należy pamiętać, że Titanic to nie jest film dokumentalny, który ze szczegółami pokazuje, jak statek zatonął, gdyż wiele elementów po prostu się nie zgadza. No i skoro weszliśmy już w temat filmu, warto raz na zawsze wyjaśnić, faktycznie Jack zmieściłby się wraz z Rose na tych drzwiach, ale wtedy te drzwi już nie unosiłyby się całkowicie na wodzie, tylko były trochę zanurzone, no i oboje by zamarzli, więc Jack słusznie poświęcił się dla Rose. I tak bardzo poza tematem, w moim domu kilka nawiązań do Titanica również da się znaleźć.